Dzień dobry, miło mi Państwa powitać jeszcze raz, ponownie w mojej, w moim programie o głosie, o naszym głosie. E, proszę Państwa, jak mówi wszechświat? Czy wszechświat coś w ogóle mówi? Czy używa głosów? Hmm. No są pewne odloty, są pewne
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
instrumenty, które wyłapują oczywiście, a więc wyłapują dźwięki i my należymy do tego kosmosu. Żyjemy w tym, w tym świecie, wszechświecie. Więc jeżeli wyczulimy się na wysłyszenie pewnych dźwięków, jakichkolwiek, oczywiście z tych z kosmosu chyba nie usłyszymy, chociaż kto wie, może w przyszłości, e, to wydaje mi się, że jesteśmy poddawani również pewnym falom, wibracjom cały czas i dlatego jesteśmy biologicznym organizmem, który jest w tym wszechświecie i zamiast muzyki popularnej, kto wie, czy kiedyś nie zaczniemy słuchać właśnie dźwięków. A po, po, powracając do poprzedniego programu, mówiłam o pewnych spektaklach muzycznych, które nie, uży, nie używają żadnego słowa, tylko aktorzy, wokaliści śpiewają dźwiękami, naśladując dźwięki ziemi, dźwięki, że tak powiem, nadludzkie, nie mają ogromną skalę śpiewu, głosu, wydobywania z siebie głosu. Więc dla mnie to jest ten kosmos. Czyli już są ludzie, wokaliści, śpiewający ludzie, którzy potrafią tak wspaniale wydobywać z siebie dźwięk. Nigdy tego nie próbowałam, ale kto wie. Kto wie, <laughs> być może. Oczywiście żartuję. Kto wie, kto wie. Nie potrafię takich rzeczy ani uczyć, nauczyć, ale, ale wydaje mi się, że właśnie ten wszechświat, który nam podpowiada, Nawet życie na naszej kuli ziemskiej. Czy to jest słyszenie żab, koników polnych, śpiewu ptaków? Generalnie dźwięków, które nas zachwycają. Ja na przykład usłyszałam tylko raz, było, będąc kiedyś w Grecji, dwutysięczny rok, trzęsienia ziemi. Proszę, nie musicie mi uwierzyć, ale to, co słyszałam, zadziwiło mi. Ptaki zaczęły śpiewać. To było południe. I słyszałam bardzo głęboki, głuchy, tępy dźwięk. Nie potrafię go naśladować, potrafię go określić, jak on mniej więcej dla mnie był słyszalny. Głęboko, daleko, ale, ale coś brumiło, coś, coś gadało, krótko mówiąc. I to nawet nie wiedziałam, że to jest trzęsienie ziemi. Rzeczywiście było zafalowanie. Biegał mały mój syn Dominik, siedmioletni wtedy, nie, już prawie dziesięcioletni. Bawił się. Prędko schowaliśmy się, chociaż się bałam chować do domu, ale bałam się, że jakieś drzewa się mogą przewrócić. Ale ten głuchy taki coś, co nie wiem, mówię, nie potrafię tego powtórzyć, co było słyszalne, zadziwił mnie i ptaki naprawdę, była cisza, kompletna cisza, to trwało, zazwyczaj to trwa kilka sekund. No i później to bujanie lekkie. Siedziałam oczywiście poza domem, nie byłam w domu, poza domem, przed domem, na ogrodzie i tak jak mówi wszechświat, więc być może i są na pewno, na pewno jakieś nagrania, tylko interesują się tym, no to nie trzeba się interesować, po prostu um, są badacze, są dźwięki i dlaczego o tym mówię, że nasz głos to jest tylko nasz i to jest dar, którym jesteśmy obdarzeni. I dlatego bardzo warto, uważam, pracować nad nim, ale pracować z tak zwaną głową. Czyli myśleć, myśleć, jak wydobywamy ten dźwięk, jak go upiększyć, jak go wzmocnić, albo Jak mówić, działać. Mówię, to są już i retoryka, niedobre słowo, nie lubię. Ale jak używać naszego głosu, żeby, żebyśmy byli słyszalni, żeby nas słyszano, odbierano i tak dalej. Bardzo wiele studiów, mówię aktorskich, teologicznych, dla polityków. O, emisja jest bardzo ważna i widzę nawet w trakcie kilku lat, jak niektórzy te same osoby, te same postacie, jak wzbogacają swoją, swój wolumen głosu. I im to naprawdę pomaga. Czy są słyszalni, czy są dobrze odbierani? O, być może, być może, być może raz tak, raz nie. Wchodzą tu do różne rzeczy tego typu jak dominacja, pewność siebie, manipulacja, tralala, to są złe rzeczy. Ale niestety one również są ćwiczone. Ale są i te dobre, pozytywne, gdzie właśnie te kryształki, właśnie te, e, które się układają nad nami jako e, również wodą, siedemdziesiąt procent to woda. Tak to jest, e, jeśli chodzi o budowę e, naszego ciała. Więc to wszystko jest pięknym, śpiewającym wszechświatem. I dlatego mówią, duchowość, zdarzają się cuda, to czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest w ogóle możliwe, że, że możemy coś, coś swoimi energiami, myślą przekazać dźwiękiem, żeby zdarzył się cud? Ho, to już daleko idziesz, za daleko brniesz. Nazywam to popularnie, czyli mówię o tym, że w, w takim normalnym brzmieniu ludzkim, przekazywanym bez naukowych określeń, bo tego jest bardzo dużo i prawdę mówiąc, te określenia są dla naukowców. Dla nas, normal, normalnych ludzi, jest to zupełnie coś innego. A więc, jeśli przychodzi czas świąt Bożego Narodzenia, jeśli przychodzą inne święta, jeśli przychodzą święta dziękczynień, zbierania zbóż, zbierania winogron, czyli do winobrania. Proszę mi uwierzyć, że kiedyś w starożytności, ja wtedy nie żyłam oczywiście, ale są księgi i przekazy, że święciło się Winorośle, góry porośnięte winogronami. Święciło się głosem, śpiewało się po to, żeby e, owoce, czyli święto zbierania, było jeszcze lepsze, jeszcze piękniejsze. No i w ogóle ten śpiew był e, w legendach różnych przekazywanych nam, że syreny zwodziły flisaków, że i zazwyczaj były to kobiece głosy. Więc warto się chyba zastanowić, jak śpiewać, jak używać pewnych dźwięków, żebyśmy byli, żeby owoce tego dźwięku, tego głosu przysparzały nam, nie tylko nam, tu nie chodzi o, o indywidualność, żeby przysparzały nam radość. Ale i trzeba czasem wyrazić, no niestety, złość mamy też. Nie tylko dobro i zło, jest to naturalne. To nie szkodzi, że się złościmy, to nie szkodzi, że czasem wybuchamy. No dobra, trudno. Przepraszamy. Przepraszamy, jak nie tak, jak nie czynem, to słowem, to, to czymś, co, co po prostu nas, no skurcza troszeczkę. I powiedzieć, hola, za daleko pojechałam, za daleko zabrnęłam. To jest bardzo fajne, żeby w pewnym momencie złapać rękę na puls. Czyli wszystko jest ludzkie. I zło, i dobro, i, i emocje niedobre, i wibracje dobre, i krzyki. Tylko niedobre jest chyba jedno, że, że młodzi ludzie, oczywiście to są, tworzą nowe słowa, neologizmy tak zwane. Jest to też, też normalne. W każdej epoce wytwarzane, pod, pod, język się zmienia przez wieki, dlatego że i my zmieniamy siebie, że i my właśnie rozwijamy się. Ale tak jak mówię, jedno jest nie, nie okej, że młode mamy, młodzi ludzie zawężają sposób, zasób słów, sposób mówienia. Po prostu chodzi tu o, bliź- o bluźnierstwa. No są takie słowa zapożyczone, gdzieś do nas przyszły, bo kiedyś było wstydem, jeszcze nie tak całkiem dawno, powiedzenia brzydkich słów. Jak już się powiedziało Nie mówiło się ty wariacie, tylko ty wariocie. No to już miało bardzo, to już była energia ciężkiego kalibru. A o bluźnierstwach nie było żadnej mowy. I jeżeli my zaczniemy wprowadzać, żeśmy wprowadzili, to już poszły konie po betonie. Jeżeli wprowadzamy i nie zwrócimy uwagi, o, o, o to już w ogóle nie wolno nic. Nie wolno powiedzieć, nie wolno zwrócić uwagę, a może właśnie wolno. A może właśnie tak. I to już nie jest ocena, krytyka. Nie. Coś w tych wibracjach jest czasem zupełnie nie okej, kiedy młode mamy prowadzą wózek i do siebie rozmawiają i tu jest, i, i te dzieci rosną w tym, właśnie w tych wibracjach, w tym rezonansie brzydkich słów. A więc uczulam, zwracam uwagę i uważam na osoby mojego wieku, czy starsze osoby. Mówcie. Jeżeli macie na tyle siły i odwagi, żeby powiedzieć nie w delikatny, w zdecydowany sposób. Tak nie można mówić. Tak się nie mówi przy małych dzieciach. Mówcie to jak najczęściej. Albo nagrajcie nawet. Dajcie posłuchać. To by było jeszcze lepsze. Ale proszę Państwa, nie tylko o tych złych. Chociaż, tak jak mówię, to jest dobro i zło istnieje na świecie. O tej duchowości, o tych częstotliwościach, o tych tajemnych wiedzach, które są odkrywane przez, naprawdę również przez wiek wieki i one, zaczynam się zastanawiać i dobrze, że coraz więcej jest tych wiadomości, które właśnie nie zdążyliśmy zatankować czy przeczytać w książkach w naszym młodym wieku, nawet w wieku czy studiując. Tylko teraz, gdzie otw- otwartość, przepływ informacji, czyli znów, znów głosu, jest bardzo, bardzo ważna. Nie chcę tu dotykać spraw prawda, nieprawda. To już jest jeszcze zupełnie tak inny temat, że faktycznie musimy my coś czuć. Czy to będzie kłamstwo, czy to będzie prawda, czy to będzie źle wypowiedziane? Są wykrywacze podobno kłamstwa, że ktoś mówi nieprawdę? Pewnie. Dlaczego nie? Jeżeli są przesłuchania, ktoś robił źle, to są potrzebne znowuż do, do e, innych zawodów, do sądow- dla sądownictwa, dla wyro- Ech, zawiesiłam się, ale właśnie dla prawników i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo potrzebne, no bo, bo są ludzie osądzani źle, są ludzie osądzani niedobrze, nieprawidłowo, nie tak, opie, oparte na jakichś właśnie kłamstwach i siedzą później po, po kilka lat, po kilka miesięcy, są zamknięci, odizolowani. Więc tutaj, ponieważ te wibracje, ten głos wszechświata, my możemy odczuć i to, co powiedziałam w pierwszym odcinku, że sztuczna inteligencja, jeżeli zacznie nas, nas naśladować, okej, dobrze, myślę, że pewnej rzeczy nie zrobi. Nie zrobi naszego wyczucia bardzo subtelnych, subtelnych nie dźwięków, tylko subtelności, które albo nam będą mówić, nas jako odbiorców, że coś jest prawdą, a coś jest fałszem. No i niestety my później musimy użyć nasz głos, żeby odważnie powiedzieć nie, tak nie. To nie jest prawda dla mnie, dla kogoś innego, ale nie tylko indywidualnie, bo każda osoba będzie odbierała pewne rzeczy inaczej na podstawie tego, jaką wiedzę posiada, w jakim środowisku przebywa, jakie rozmowy słyszy, jakie gazety czyta, w jakim państwie mieszka i tak dalej, i tak dalej. Tu już idziemy szeroko i daleko. Ale to jest ważne. Jesteśmy tu i teraz, w tej całej po prostu zbiorowości na Ziemi, we wszechświecie. Nie wiemy, czy istnieją jeszcze jakieś inne cywilizacje, które słuchają, odbierają, najprawdopodobniej tak. I wsłuchujmy się w to wszystko, szczególnie w nas, a nasz głos próbujmy, próbujmy naprawdę, chociaż to słowo naprawdę, nie wiem, czy teraz dobrze użyłam, ale dobrze, niech będzie, że spróbujmy go bardzo poszerzać, spróbujmy go e, wibrować, na takie wprowadzać fajne rezonatory i wibracje, żeby było piękniej, coraz piękniej. Czy tak musi tylko być? Dobrze by było. A więc tym optymistycznym e, pomysłem na nasz głos, na śmiech, na wymowę i częstotliwości polecam Państwu Moje programy, o ile Państwa zainteresowałam, i proszę o paluszki w górę, to każdy z nas potrzebuje, a szczególnie, ponieważ tutaj ze studia P P T V nadaję do Państwa te programy, bo są po prostu jakościowo fantastyczne. Tu jest wspaniała atmosfera, gdzie nikomu się skrzydeł nie podcina, tylko po prostu możemy mówić i za to bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję całemu zespołowi P P T V, a ponieważ już jesteśmy krótko przed, a, przed świętami, więc życzę Państwu miłych, wesołych, szczęśliwych świąt, spokojnego czasu i dobrego kierowania, do, dobrego kierowania wszystkim na tym świecie, co dla nas ludzi byłoby piękne. Więc miłego nowego roku i dziękuję jeszcze raz za całą, całą P P T V. Dziękuję, że jesteście i dziękuję Państwu za to, że również jesteście przed komputerami i życzę wszystkiego najlepszego, dziękując za program i poprosimy o subskrypcję, o lajki, bo to jest bardzo potrzebne, żebyśmy docierali więcej. Dziękuję uprzejmie za uwagę. LidiaKruger.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.